Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj mamy piąteczek, końcówka czerwca. Jak widać, pogoda delikatnie pod chmurką, ale ja się osobiście bardzo cieszę. Chciałbym w niedługim czasie udać się na działkę, tam troszeczkę poplewić tej marchewki, tej cebulki, wyrwać troszeczkę sałaty dla króliczków, ale no niestety jest ostatnio tak sucho, że po prostu no nie da się tam nawet nic wbić w tą ziemię, dlatego sobie odpuściłem. No i nie wiem, czy widać, czy słychać, ale kropi deszczyk, także bardzo się z tego cieszę. A co dzisiaj? Dzisiaj, słuchajcie, przymierzam się w końcu do sprzedaży króliczków. Króliczków, które no obrodziły mi się w dużym stopniu właśnie na wiosnę. Jest ich prawie dwadzieścia jeden, czy jak prawie dwadzieścia jeden? No dwadzieścia jeden klatek, nie ma na tyle, żeby wszystkie tutaj trzymać i odchować w tej mojej niedużej hodowli. Klatki są jeszcze nie wszystkie skończone, dlatego postanowiłem, że już takie króliczki lekko ponad trzymiesięczne będę sprzedawał. No i wyselekcjonowałem kilka, przede wszystkim samczyków, bo samczyki siedzą osobno, no i zajmują te klatki, dlatego chciałbym dzisiaj Was zaprosić na taki odcinek, w którym oglądniemy sobie jednego samczyka, no i wystawimy go. Może się sprzeda, czy się nie sprzeda. A gwiazdą dzisiejszego odcinka będzie ten samczyk, ponieważ jego chcę sprzedać. Jest to synek naszej pięknej Belli, no i naszego e, kochanego Donalda, dużego, rudego Burgunda. Tak jak widać, samczyk bardzo fajny, zaraz sobie go zważymy, uszy jak radary. No myślę, że z niego wyrośnie bardzo fajny króliczek. Jak widać tutaj brzydko się troszeczkę zachowuje, ściółkuje mocno siano, no ale cóż ja mu zrobię, no cóż ja ci zrobię. Tutaj akurat jeśli chodzi właśnie o dzieci tej naszej Belli, jest mała niespodzianka, taka dosyć niemiła, ale o tym później. Na razie chciałbym sobie go wyciągnąć, zważymy, no zobaczymy jak to ten gościu się prezentuje, nie? Ile to waży. No i jesteśmy przed wagą, była lekka modernizacja wagi po ostatnim odcinku. O, dodaliśmy tutaj taki dywanik, przykleiłem. No i proszę bardzo, dwa sześćdziesiąt się gościu prezentuje. Bardzo ładny samczyk. Samczyk jest dwudziestego pierwszego lutego, tak? Dobrze mówię? dwudziestego pierwszego luty. No i tak on się prezentuje. Jest samczyk odrobaczony. Myślę, że sobie wystawimy go za około siedemdziesiąt złotych, a ile tam się wynegocjuje, no to zobaczymy. No zobaczymy, czy klient sucho gada, czy mokro gada. No negocjacje są oczywiście zawsze. Samczyk odrobaczony, także bardzo fajnie rośnie, bardzo fajnie się chowa. No co tam kolego, no to niestety nie trawka zielona. Dzisiaj troszeczkę pada, więc no nie pochybasz, a klatkę masz na pewno do sprzedaży. No dwa sześćdziesiąt pięć, bardzo ładna waga, tak się prezentuje. No tak, jeszcze rodziców pokażemy, nie? No, nawet Tola się przyszła przywitać, zobaczyć, co to za kolega. Zdjęcia porobione, bardzo ładny, przystojny, fotogeniczny koleżka.
Także bardzo się cieszę. Wystawimy sobie go no, za te siedem dych. Zobaczymy, ile tam wynegocjujemy. I czy w ogóle będą chętni, nie? O tej porze roku. To chyba na jesień dopiero, jakbyś ty był do użytku, kolego. No a tutaj mamy mamuśkę naszego pięknego kawalera, który, miejmy nadzieję, opuści niedługo naszą hodowlę. I oczywiście będzie się miał dobrze. O, a co tu za robki mamy? Co to? Pokaż na te oczki. Piękna mamuśka, bardzo dzielna, ładnie odchowała dziesiątkę aż młodzieży. Jak widać, waga tam trzy dziewięćdziesiąt dwa się tam ustabilizowała ładnie, jak tam, no jeszcze przez chwilę wytrzymała. Także bardzo fajna dziewczynka, nieduża, nie mała, można powiedzieć taka idealna, pierwszy sort, jak to się mówi. Bardzo wdzięczny króliczek, no. To jest córka tego naszego Belga, który no był bardzo też fajny, miły. Bardzo grzeczna dziewczynka, nie? Fajnie, nie ucieka, nie, nic się za bardzo nie boi. O, tutaj troszeczkę mokra. Chyba kapło nam z dachu troszeczkę. No, bo tak trochę tutaj leje, nie leje. No i co, piękna? Pokazaliśmy cię w całej okazałości. Ty też jesteś normalnie z charakteru taki, no, aniołek hodowlany, nie? No, także tak to się prezentuje, no. Idziesz już do swoich dzieci, tak? No, no to już, już. A tu jest nasz ojczulek, piękny Donek. Donek, idziemy się ważyć czy nie? Czy się chowasz? Chodź tu. Chodź tu cię pogłaskam, no. Ty lubisz oczywiście głaskanie na pierwszym miejscu. No ale też bym cię wyciągnął, pokazał w pełnej okazałości. Co? Donek? No to jest tatuś. Tatuś tego właśnie młodzieńca, kawalera pięknego. No, Donek, ale żeś normalnie jest hodowlany rozpłodnik. Piękny taki, no. No jest nasz Donek w pełnej okazałości. Musicie mi wierzyć na słowo lub nie, ale niecałe sześć kilo. O, ładnie się ustawił. No, Donek niecałe sześć kilo, także waga bardzo dobra. Można powiedzieć, że schudł, bo wcześniej ważył ponad sześć kilo, tam było sześć przecinek cztery, ale tutaj żeśmy takie małe ograniczenia wprowadzili. Oho, ho, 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 Donuś, ty uważaj, pięknisiu, bo spadniesz i co będzie? No, taki piękny Donald. Z każdej strony go pokażemy. O, jakby takie wszystkie króliki były, to ja bym był milionerem, bo Donek to jest wart milion dolarów. <laughs> Nie no, Donek nie ma ceny. On już tu będzie, no, jak to się mówi, do końca, do emerytury, nie? Donek to, że tak powiem, umrze ze starości. No nie mam serca, nie miałbym serca, żeby tego mojego głównego rozpłodnika zabić, także musimy zrobić ten kącik emerytów. Będzie tam oczywiście Donek, no i na pewno Balbinka, bo Balbinka to normalnie już też babuśka taka, ale no zobaczymy, dopuścimy na jesień. Tylko już chyba nie do tego koleżki, bo teraz była dopuszczana do tego koleżki, to takie wielkie króliki się urodziły, że biedna sobie nie mogła dać rady. Także wracamy do naszego Wiednia i Balbinki, jeśli chodzi o jesień, to na pewno. A ten koleżka to no oczywiście do Joli, nie? Do Joli, no i do Belli, bo Bella to niestety, ale ma tylko jednego kawalera, znaczy no niestety, no dobrze, że jakiegokolwiek ma.
Ale tutaj, e, jeśli chodzi o tego Wiednia, który jest tam, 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 tego naszego Brysia, no to jest Belli dziadek, tam tej Belli, co to jest po prawo. Także jedynie tutaj mamy kawalera do Belli, ale jak widać Bella sobie świetnie poradziła z odchowem. No i co, kawaler? Idziemy cię z powrotem schować, nie? Pooglądałeś, po, popatrzyłeś, co się dzieje wokół. Waga prawidłowa, także możemy ci dzisiaj troszeczkę jakieś smaczki dać, co? Marcheweczkę byś zjadł, kolego? No, ale w końcu opanowałem tą wagę, nie? Bo na plastiku się ślizgały króliczki, a tutaj o, przykleiłem taśmą dwustronną ten dywan, taką sztuczną trawę. No i elegancko jest.
No bardzo dobra robota.
No i witam w kąciku dla wspierających, tym razem i po raz kolejny w sumie chciałbym podziękować Mariuszowi, który dokonał wpłaty, czterdzieści złotych wpadło na Patronite'a. No i zgodnie z tym, co napisałeś tutaj, kupiłem granulat dla króliczków, zaraz sobie go pójdziemy wyciągnąć z samochodu, bo dzisiaj właśnie do mnie dotarł. No i Mariusz, co, bardzo Ci serdecznie dziękuję, jestem naprawdę bardzo Ci wdzięczny. Króliczki również, także w imieniu króliczków też Ci bardzo dziękuję i pozdrawiam serdecznie. No proszę bardzo, jak zafoliowane. O, proszę bardzo. Dobra, wyciągaj to, panie. No i przytargałem worek, otworzyłem beczkę, tu już nic nie zostało, praktycznie sam popiół ze starego worka, także no idealnie, jeśli chodzi o tą paszę, się nadarzyło. No i popatrzcie, one jak poczują zapach, popatrzcie, jak te króliki wariują, one tak uwielbiają tą, ten granulat z Biofidu, że no po prostu jakaś głowa mała. No ten to zaraz tu rozerwie tą klatkę. A co ci się dzieje, co? No zaraz dostaniecie po troszku, no. No dobrze, tutaj przygotowałem dla części marcheweczkę, także myślę, że sobie tutaj damy naszemu pięknemu Donkowi marcheweczkę. No, co? Nie? <laughs> Masz tu, jedz. Także tutaj dla zdrowotności Donek dostanie marcheweczkę, a dla reszty damy granulat. Tylko musimy to tak zrobić, żeby to nie wysypać i nie rozbić co tutaj. O, tutaj damy może jeszcze Julaśce taką, te mniejsze kawałki, mam takie troszeczkę mniejsze i większe kawałki tej marchewki. Te większe mam dla takich większych króliczków, na te mniejsze to damy sobie tym troszeczkę mniejszym, ale dzisiaj właśnie chciałbym dać tą paszę tym malutkim króliczkom. No proszę bardzo. Gdzie jest góra, gdzie jest dół? Tępy nóż trzeba ostrzyć. O, tępy. Jak właściciel. Dobra, nie będziemy wyciągać tego w całości. Zrobimy to jakimś może sposobem. O, może tak to zrobimy. I rozetniemy tutaj. Co? Będzie to tak? O, proszę bardzo. O, o jak leci, o! Kurzy się. Dobra, przechylamy.
O, idealnie się mieści. Proszę bardzo, jest troszeczkę popiołu. Jest coś tam jeszcze. Każde ziarenko jest cenne. O, wymieszamy. O, proszę, jaki ładny. Elegancki. Mm, jak pachnie ładnie. Dobra, tu mamy garnuszek pięćset mililitrów to jest? Tak jest. Także damy tutaj. Macie, droga młodzieży. O, tutaj wam nie mówiłem, ale tutaj się pomyliłem z obliczeniami. I ostatnio jak sobie oglądałem te króliczki, to się okazało, że jeden z tych króliczków to jest chłopak. Nie pamiętam który, ale jeden z tych na pewno większych. Także takie, proszę ja was, trzeba klatkę przygotowywać i rozdzielać, no. Oczywiście trzeba będzie przyjść dolać wody, bo one to jak po-, pojedzą tej karmy, o, proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć, jak one się za granulatem. Troszeczkę za wysoko ten paśnik. On powinien być mniej więcej tutaj. A tu tak wysoko. Kurde, mol, mogłem to pierwsze przełożyć. No, także wodę trzeba jeszcze będzie uzupełnić, bo one po granulacie bardzo chętnie piją, także trzeba o tym pamiętać. A my idziemy dalej, nabieramy. Dalej idziemy. Damy tutaj. O, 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 proszę zobaczyć, jak one czują. Jak one czują, one się tu chcą zabić o to. Macie tutaj, potem dostaniecie jeszcze zboża. Albo może marchewkę dzisiaj dostaną. A ty co? Też byś chciała? Może ty, może jej też damy, co? No dobra, damy ci też troszeczkę. Jeśli chodzi o tą naszą... A, weź całe przecież. Jeśli chodzi o naszą piękną Lolę, no to ona trzyma talię, także tutaj nie ma problemów z nią. O, proszę bardzo, nawet jakieś gówienko się trafiło. No. Tutaj tak troszeczkę ci damy, także jedz, rośnij. No i zmierzamy do kolejnych młodzieniaszków, proszę bardzo. Macie tutaj, tutaj są dwie dziewczynki. O, nie wiem, czy wam pokazywałem, ale w końcu, a może dam sobie najpierw jeść. Ojeju, jakie tu bobki. Kto tu tak brzydko narobił? No trudno, nie zauważyłem. No ale w końcu udało mi się to zrobić tak, żeby już nie przechodziły. Ale popatrzcie, jakie to są majstrowanie. Tu jest deska, tam jest deska, tu jest deska, tu. Po prostu jak je nie blokowałem, tak potem brały i gryzły to drzewo i tak przechodziły, ale w końcu się udało. No. Tutaj mam jedno oczko wolne. Tutaj mam jedno oczko wolne, dlatego tutaj wyląduje na pewno chłoptaś od yy, właśnie ten, którego pokazywałem, czyli tam, gdzie się nie skapnąłem, że to jest chłopczyk, tylko pomyślałem, że to jest dziewczynka. No i tak to będzie. Może ten się sprzeda, może się nie sprzeda. Na razie wystawimy sobie jednego, ale docelowo jeszcze chciałbym właśnie sprzedać te króliczki. No. Także te jeszcze króliczki sobie sprzedamy. Jak dobrze pójdzie oczywiście, bo nie wiem, czy będą chętni, czy nie. No ale być może się uda. A ty co tam robisz? Co? Co ty, grubasku? No dobra, tutaj króliki chcą się normalnie zabić o tą. Jak czują po prostu tą paszę, to tam tak wariują po tych klatkach, jakby co najmniej miesiąc nie jadły. O, a tu jaki królik? Kurde, zamiast sobie wziąć większą tą do nasypywania, to chodzisz z takim małym.
Będziesz trzy dni tu chodził. <laughs> O, tu damy, proszę bardzo. Tutaj też bardzo ładny samczyk, ale jak marnuje. O, proszę bardzo. Szpachelka na bok. Trzeba sprzątać, a nie. O, tu też masz. O, uważaj na rączki, czy tam na nóżki, proszę bardzo. O. Jedźcie, rośnijcie. No kurde, wy chyba wypijecie tutaj dziesięć litrów wody, jak tak pojecie. No, dzisiaj całą młodzież obdarujemy granulatem. Czekajcie, tu już byliśmy. Tu jeszcze, o, tu wariuje, to tu nie byliśmy. Proszę, masz tu, koleżko ty. Tutaj nasz jednooki. Siema. Jak tam to oczko twoje? Pokaż tu wszystkim. No już zagojone, ale no nie widzi biedaczek na to jedno oczko. Antybiotyk pomógł, ale kurczę, jaki to byłby ładny samczyk. No powiem wam szczerze, znaczy on jest ładny, no tylko że na jedno oko ślepy. No. Bardzo, że jest fajny. Chyba że se z ciebie zostawimy, co? Będziesz takim naszym piratem hakiem. No dobra, skończ tu gadać, daj mu granulat, no. Piękny. No nie widzi na to oczko, no trudno. Klatki tutaj są wszystkie na dole już do sprzątania. O, burdel taki, masakra, jedźcie. Dobra, tutaj już wszystko. Oprócz jeszcze tego Bryszarda, ale Bryszardowi to damy marchewkę, nie? Załatwimy najpierw sprawę z granulatem. Z granulatem, czy ja tutaj... O, muszę się wam pochwalić. Jestem teraz, że tak powiem, obkupiony o zboże. Kupiłem od rolnika z Polanki Wielkiej owies. Zobaczcie, jaki ładny, kurczę. No piękny ten owies. Oczywiście to jest jeszcze zeszłoroczny. A tutaj jeszcze mam jęczmień. Także jestem, słuchajcie, obkupiony jęczmień. O, proszę bardzo. To też taki bardzo ładny, jaśniutki. O, super. O, właśnie, mam do was pytanie, bo myślę, że się tutaj dużo osób zna na tym. Kupiłem też kukurydzę. I proszę zobaczyć, jak ona wygląda. Wyciągnij. O, właśnie, tego szukałem. Popatrzcie, jak ona wygląda. Pierwszy raz mam taką kukurydzę, żeby ona była aż wręcz taka, nie wiem, czerwona, brązowa. Nie wiem w ogóle co, o, o co chodzi. Czasami mi się zdarzały takie ziarenka, jak wcześniej kupowałem, ale teraz to normalnie jest w większości taka kukurydza. Ja nie wiem, czy to jest jakieś zepsute, czy, czy co. Powiem szczerze, nie znam się na tym. Pytałem czata G P T, ale jakieś tam mi głupoty opowiadał. Gadał, że jakieś grzyby, że jakieś ten, trochę żebym się wystraszył. No na razie nie daję króliczkom, bo się troszeczkę cykam.
Bo się trochę cykam.
Ale jeżeli ktoś się na tym zna, a na pewno się ktoś na tym zna. Powiem, że dużo właśnie hodowców, rolników mnie ogląda. Także jeśli wiecie, co to jest, to bardzo bym prosił o komentarz, czy to można w ogóle królikom dawać. No bo wiecie, tam kupiłem w worku, no i skąd miałem wiedzieć, nie? Dopiero w domu tutaj przyjechałem, rozciąłem i tu takie niespodzianki, no. Dobra, na czym my to skończyliśmy? Aha, miałem iść do naszego Bryszarda. No, siema gościu, co tam u ciebie? E, klateczka nawet, nawet jeszcze nie taka zła. No właśnie, ten gościu to też by już wymagał większej klatki, nie? Brysiu, ty też czekasz na te klatki, co tam robię, no.
Bo tam właśnie trafi na pewno Brysiu. Finalnie to tak jak kiedyś, kiedyś już wspomniałem, ale ja to wiecie, planów tyle, a czasu w ogóle, to chciałem dla samczyków zrobić osobne takie dwie klatki, nie? Takie wolno stojące, czy coś takiego, tak żeby po prostu te, no miał, mieli swój trochę taki rewir, nie? No i została jeszcze ostatnia klatka, czyli tam, gdzie jest Balbinka i tam, gdzie są te dzieciaczki od Karolinki. Dzieciaczki od Karolinki, a raczej córeczki od Karolinki naszej pięknej, no. Karolinka też bardzo fajna samica, niebieska. Fajnie się wszystkie króliki trzymają wagi. Udaje mi się to bardzo fajnie opanować, także tutaj też już dziewczyny do sprzątania mają. Brudzą strasznie. Karolina też również czeka na swoją klatkę. Na razie siedzi ze swoimi dziewczynami. No ale no, finalnie to chyba ona pójdzie pierwsza teraz do tej nowej klatki, która powstanie. Później nasze, ten, nasz ten niebieski wiedeński. A co ty tu, Balbinka, chcesz? Ty już czujesz, nie? Także pierwsze trafi Karolinka, ta młodzież jej zostanie, a potem pójdzie Wiedeńczyk Brysiu do tych nowych klatek. No i wtedy zostanie jeszcze jedno oczko do zrobienia, no i myślę, że sobie wtedy wyciągniemy Balbinkę. No w każdym bądź razie trzeba jeszcze sobie coś czasu wygospodarować na robienie tych klatek. Myślę, że to będzie nawet jutro, w sobotę. No. Zobaczymy jak pogoda i materiał, ale myślę, że materiał ten... Dobra, bo gadasz głupoty, weżesz. Daj tym królikom, już nikt cię nie chce słuchać. Podamy sobie tutaj, o proszę, jak one już wąchają, proszę. O, a co wy tutaj zrobiłyście? Jak to takie wyciągnięte? Jeszcze sobie krzywdę zrobicie? No, proszę mi to zostawić. Proszę mi to zostawić, bo o! No. Matka pierwsza to dla dzieciaczków, żem przyniósł. No tutaj Balbinka, moja piękna emerytka. Jak tam? Proszę. Tu wam sypniemy. No, oczywiście króliczki pierwsze do jedzenia. No co wy to tam jecie? No sianko jeszcze troszeczkę jest. Powiem wam, że bardzo chętnie jedzą to siano z tego roku. No nie miałem go zbyt dużo, jakbyście zobaczyli, ile mi jeszcze zostało, no to szkoda gadać, niewiele. Zaraz trzeba będzie jeździć i kupować. A co ty się tak, Balbinka, wystraszyłaś, chowasz? No, a ten piękniś, jeju, jeju, jakby to była dziewczynka. Kurczę, ile ty już masz? Może byśmy sprawdzili niebawem, czy to chłopczyk, czy dziewczynka. No zapowiada się drugi tatuś, jak ten, Donek. A wy co, pojadłyście dziewczyny? Może jakąś dziewczynę też byśmy tutaj na sprzedaż wystawili. Powiem wam, że z tą sprzedażą to jest różnie, różnie, w zależności od roku. Nieraz było, czy tam od roku, czy tam od pory roku, o, że tak powiem. Czasem byłowało tak, że wystawiałem powiedzmy dwa, trzy króliki, ja sprzedawałem pięć czy sześć, no bo ktoś przyjechał, wziął dwa, ktoś zaraz przyjechał. Yy, że tak powiem, ta nie licytacja, tylko to ogłoszenie na O L X-ie, że tak powiem, wygasało. Ktoś tam wcześniej sobie kliknął, wyświetlił mój numer. Wszystkie króliczki, które sprzedałem, yy, już poszły, a po prostu te osoby się odzywały po paru dniach.
No i też sprzedawałem, no więc czasami było tak, że w ciągu powiedzmy jakiegoś tam sezonu typu wiosna udało mi się sprzedać pięć czy sześć królików. No nie powiem, bo, że tak powiem fajnie, bo tam jakaś kaska wpada. Oczywiście to nie są jakieś tam ogromne pieniądze, bo chyba najwięcej za królika dostałem sto pięćdziesiąt złotych, no.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
No także jakby za takie pieniądze, oczywiście dorosłego, fajnego, wyrośniętego. Ja oczywiście staram się przynajmniej sprzedawać takie króliczki, które są, się prezentują najładniej. No i to trochę też błąd, bo zamiast zostawiać te najładniejsze i potem hodować, to sprzedaję. No ale generalnie to też jest chyba tak, że po prostu no ktoś jak kupi, jest zadowolony, jest ładny królik, no to gdzieś się tam moje dobre imię niesie i potem dzwonią ludzie. Nie no, żartuję, nikt nie dzwoni, dopóki nie wystawię ogłoszenia, to nikt nie dzwoni, ale no może tam za jakieś dziesięć lat sobie markę wyrobię, nie? I wtedy to będzie dopiero.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże.
No, ale generalnie za te sprzedaże i tak dalej, no to widzicie, kupuję zboże, czy to kukurydzę, owies, jęczmień, marcheweczkę, chociaż teraz się już nie opłaca kupować marchewki, bo strasznie szybko gnije, nie? Najlepiej to kupować jesień, zima, wtedy jest taki najlepszy okres, bo raz, że w piwnicy jest zimno, więc ta marchewka się konserwuje, a dwa, że są świeżo po y, tam zerwaniu, nie? No ja akurat w polu mam zasianą marchewkę taką wczesną, więc ona generalnie, no <clears throat> jak nazwa wskazuje, jest dosyć wcześnie, tylko problem jest ze składowaniem, ponieważ no niestety, ale szybko ona mi pleśnieje, no. Taka jest minus, no więc chyba w sumie to powinienem, powinienem zasiać i wczesną, i późniejszą. No ale wiecie jak to jest, no. Jest jak jest. No i dobra, to by było na tyle. Chyba daliśmy wszystkim króliczkom ten. Marcheweczki tam jak widzicie jeszcze zostało, ale to sobie potem po prostu rozdam króliczkom. Jeszcze raz Mariusz, bardzo Ci dziękuję. Życzę Ci powodzenia w hodowli, bo tak jak pisałeś, hodujesz, więc życzę Ci wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wpłatę, a mi, my widzimy się pewnie niebawem. Także do zobaczenia. Cześć.